Wiara to mogłoby się wydawać bardzo skomplikowane i złożone pojęcie. I pewnie po części tak jest. To, co się stało wraz ze śmiercią Jezusa na krzyżu, to jak będzie wyglądał świat po sądzie ostatecznym, czy wszelkiego rodzaju dyskusje teologiczne nie należą do najprostszych. Jednak z czasem, budując moją relację z Bogiem, słuchając Jego słowa, zauważyłem też pewną prostotę, na której cała ta relacja się opiera. Mianowicie chodzi o obecność. Kiedy czytamy Pismo Święte, zauważymy, jak bardzo mocno Bóg stawia akcent na to, żeby być. Na przykład w Księdze Jeremiasza powiedział: w dniu, w którym wyprowadziłem ich z Egiptu, mówię o, o tym w kontekście jakby Izraela, nie powiedziałem waszym przodkom i nic nie nakazałem w sprawie całopalenia krwawej ofiary. Tylko to im nakazałem. Słuchajcie mojego głosu, a ja będę waszym Bogiem, wy zaś będziecie moim ludem. W Starym Testamencie widzimy jeszcze wiele takich fragmentów. Za to w Nowym Bóg idzie jeszcze krok dalej. Zaprasza nas do tego, żebyśmy nie tylko byli z Nim, ale żebyśmy byli w Nim, a On w nas. Mówi to też w kontekście Eucharystii. W obliczu tego wszystko inne nabiera zrozumiałego sensu. Bóg nazwał się imieniem Jahwe, czyli Jestem, który jestem. Jezusa nazwał Emmanuelem, czyli Bogiem z nami, czyli Bogiem, który jest z nami. To wszystko sprowadza się do tego prostego gestu, żebym ja był z Nim i w Nim, a On był ze mną i we mnie. Oczywiście to nie znaczy, że wszystko inne na temat wiary należy wyrzucić do kosza. Wręcz przeciwnie. To wszystko, co ponad to, prowadzi nas do właściwego przeżywania tej Jego obecności i uczy, jak być blisko Niego. To, do czego chciałbym Cię dziś zaprosić, to do tego, żeby w tej prostocie serca, o której przez całą tę serię mówiliśmy, pobyć z Nim, przy Nim, w pełni miłości, prawdy i wdzięczności.